Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Za chwilę rozpocznie się uroczysta suma odpustowa ku czci naszej patronki świętej Małgorzaty. Będzie to msza święta koncelebrowana, sprawowana jedna w intencji całej wspólnoty parafialnej o Boże błogosławieństwo w rodzinach, o to, aby wzrastała wiara i autentyczna miłość. Druga za duszę Marka Pietronia w ósmą rocznicę jego śmierci. Trzecia o zdrowie i błogosławieństwo Boże i uchronienie od nieszczęść dla mieszkańców Trzciany Rynek. Przewodniczyć będzie tej koncelebrze nasz ksiądz rodak, ksiądz kanonik Tadeusz Kupka, który obchodzi 55. rocznicę święceń kapłańskich. Będziemy mu ofiarować dar modlitwy, a on, sprawując Eucharystię, będzie dziękował za łaski sakramentu kapłaństwa. Będą też koncelebrowali rodacy, którzy przybyli z Paryża, z Francji, a także z innych parafii naszej diecezji i diecezji zachodniej. Polecajmy siebie samych, rodziny nasze, opiece naszej patronki świętej Małgorzacie, aby wypraszała nam silną wiarę, autentyczną miłość do Boga i bliźniego i byśmy z jej pomocą mogli osiągnąć szczęście, które ona już osiągnęła wraz ze swymi wszystkimi świętymi, na czele których stoi Najświętsza Dziewica Maryja. W tym duchu chcielibyśmy uczestniczyć w tej Eucharystii, a Słowo Boże wygłosi ksiądz Stanisław Deszcz ze Zgromadzenia Księży Misjonarzy świętego Wincentego a Paulo w Krakowie, który przez 23 lata pracował w Kongo w Afryce, a teraz jest wychowawcą kleryków w seminarium w Krakowie oraz egzorcystą miasta Krakowa.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Nie przemijają, święci wołają o świętość. Te słowa Jana Pawła II, wypowiedziane w Starym Sączu podczas kanonizacji świętej Kingi, przypominamy sobie podczas dzisiejszej uroczystości odpustowej Ku czci świętej Małgorzaty, naszej patronki. Święta Małgorzata oddała życie w obronie wiary w Chrystusa, przez co uczy nas, że odwaga i konsekwencja w zachowywaniu Bożych przykazań jest drogą do świętości, którą winniśmy kroczyć każdego dnia. Prośmy zatem Boga za wstawiennictwem świętej patronki o odwagę w wyznawaniu naszej wiary dla nas, dla naszych bliskich oraz dla wszystkich przebywających na wakacjach i urlopach.
Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus mówił do wszystkich: Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść ma człowiek, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie? Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w swojej chwale oraz w chwale Ojca i świętych aniołów. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, gromadzi nas dzisiaj uroczystość odpustowa świętej Małgorzaty, patronki tego kościoła i waszej parafii. Święci, którym oddajemy cześć, przez pośrednictwo których kierujemy do Boga nasze modlitwy i w życiu których szukamy wzorów postępowania, przedstawiani są na obrazach świętych z tak zwanymi atrybutami, czyli przedmiotami nawiązującymi do wydarzeń z ich życia, ich charyzmatu, ich śmierci.
Najczęściej spotykanymi atrybutami świętej Małgorzaty, czyli przedmiotami, znakami związanymi z jej życiem, są krzyż, Księga Pisma Świętego, perła, smok, palma, korona. I każdy z tych atrybutów posiada głęboką symbolikę. W tym odpustowym rozważaniu chciałbym, abyśmy spojrzeli na symbolikę smoka. Smok z obrazów przedstawiających świętą Małgorzatę to szatan, który ukazał się naszej świętej, kiedy była uwięziona, a którego święta Małgorzata przepędziła znakiem krzyża. Ponieważ to człowiek w stworzonym świecie zajmuje to miejsce szczególne, dlatego człowiek jest celem największych ataków diabelskiego smoka. Człowiek ma przed sobą życie wieczne. Tego życia wiecznego, przeżywanego w szczęściu, zły duch chce człowieka pozbawić. Popatrzmy na świętą Małgorzatę jeszcze raz. Święta Małgorzata broni się przed smokiem krzyżem. Krzyż to symbol wiary, to także symbol błogosławieństwa. Błogosławieństwu towarzyszy zawsze znak krzyża. Wiara jest najlepszym lekarstwem, najlepszym środkiem, który uodparnia na działanie, na zły wpływ złych duchów, szatana. Niech to przylgnięcie do Boga, niech to przyjęcie za prawdę wszystkiego, co Pan Bóg nam objawił, niech ten krzyż, znak naszej wiary i znak błogosławieństwa, pod którym powinniśmy pragnąć żyć, niech nas wszystkich chronią przed wszelkim niebezpieczeństwem, jakie grozi od największego wroga ludzkiego zbawienia, tego, którego symbolem jest ten smok, którego święta Małgorzata odpędza czy uwiązuje na łańcuchu. Święta Małgorzato, któraś walczyła z groźną bestią i ją pokonałaś mocą krzyża, ucz nas, jak walczyć z wszelkim złem. Amen.